Julia spędziła w Japonii kilkanaście dni i był to czas bardzo przyjemny.
Było to przede wszystkim zwiedzanie Japonii, poznanie jej kultury, ponieważ konkurs Miss International właśnie na to stawia, aby uczestniczki poznały troszeczkę Japonii, trochę kultury, więc było dużo zwiedzania, dużo wycieczek, a w międzyczasie miałyśmy również sesje zdjęciowe i nagrania przygotowujące nas do gali.
Gala odbyła się w Tokio. Julia zaprezentowała na niej dwie kreacje, w stroju narodowym i w sukni wieczorowej. I choć ślesinianka konkursu nie wygrała, nie czuje się przegraną.
Dla mnie ten konkurs był kolejną przygodą mojego życia, kolejnym krokiem na mojej drodze i wspaniałym doświadczeniem, ponieważ zawsze moim marzeniem była Japonia, zwiedzenie tego kraju, więc można powiedzieć, że po prostu spełniłam jedno ze swoich marzeń.
Bo Julia to nie tylko uczestniczka konkursów piękności, ale także artystka. Maluje i śpiewa, studiuje na Akademii Muzycznej w Poznaniu. Występuje w programach telewizyjnych, jest laureatką kilkudziesięciu festiwali wokalnych, muzycznych i teatralnych i właśnie z estradą wiąże swoją przyszłość.
Dalsze plany na przyszłość to na pewno, tak jak już wspominałam wiele razy, wrócenie do muzyki, pisanie nowych utworów, ale też w tym roku kończę studia, jestem na ostatnim roku, więc przede mną praca licencjacka, recital dyplomowy i przygotowuję również spektakl dyplomowy, więc pracy jest naprawdę sporo.
Julia Marcinkowska urodziła się i wychowała w Ślesinie. Pierwsze sukcesy odnosiła w miejscowej szkole podstawowej. Obecnie mieszka w Poznaniu.